Cześć, dziś OBorze, a dokładniej witam Was w trzecim filmie na naszym YouTubie. Minęło pół roku od tego, kiedy wrzuciliśmy pierwszy filmik. Wiem, jest to dosyć <laughs> spora przerwa, ale była ona spowodowana tym, że rozwijamy cały czas naszego TikToka i mieliśmy bardzo dużo obowiązków stażowych. Dowodem na to na przykład jest to, że już osiągnęliśmy 28,5 tysiąca obserwacji na TikToku, co w naszej niszy, jakim jest łowiectwo w social mediach, jest moim zdaniem wyśmienitym wynikiem. Pniemy się ku górze. Do końca roku planujemy wbić 30 tysięcy obserwacji. Tak jest, 30 tysięcy obserwacji. Na YouTubie mamy 400 subskrypcji, co też już nas ogromnie cieszy po dwóch filmikach. Więc teraz dzisiejszy film będzie aktualizacją tego, co się zmieniło w naszym stażu i ile pieniędzy już przeznaczyliśmy na to, aby zostać myśliwymi. Zapraszam Was na ten odcinek. Idziemy właśnie teraz na ambonę, na takiej już skoszonej łące. Jesteśmy po pierwszych polowaniach zbiorowych, po Hubertusie. Bardzo mnie ciekawi, co tutaj się zmieniło. Nie byłem tutaj naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo. Słyszałem, że chodzą tutaj jelenie, sarny i dużo drapieżników. Może dzisiaj coś zaobserwujemy, ale na ambonie chciałbym Wam też powiedzieć, co dostaliśmy na tym właśnie kursie i mniej więcej jak on przebiegał, ale teraz już zachowujemy się cicho, ponieważ idziemy w stronę ambony. W sumie idąc do ambony znalazłem podgrzybki. Dzisiaj właśnie wleciał filmik na temat właśnie tych grzybów, na TikToka oczywiście. Jest ich wysyp, więc będąc dzisiaj w lesie, ogólnie organizując polowania zbiorowe, trzeba uważać bardzo, ale to <laughs> bardzo na grzybiarzy, ponieważ właśnie wczoraj na Hubertusie spotkaliśmy panią grzybiarkę, ale wiedziała, że jest organizowane polowanie zbiorowe i ubrała się w kolor pomarańczowy, więc naprawdę takie postawy nas bardzo, bardzo cieszą. Idziemy do ambony, jesteśmy coraz bliżej, zobaczymy, co tam się dzieje. Dotarłem już na ambonę i miałem przemyślenia po ostatnim filmie Kamila Sudeckiego Stoi, którego serdecznie pozdrawiamy. Musimy się w końcu spotkać gdzieś w łowisku i nagrać coś razem. Lecz tu mam takie przemyślenia na temat właśnie filmów związanych z łowiectwem, że najlepiej sprzedającymi się w cudzysłowie filmami, czyli mającymi najwięcej odsłon na polskim YouTubie, są filmiki, na których <laughs> okładkach, na których miniaturkach są pozyskane zwierzęta. Ludzi interesuje chyba bardzo element historii właśnie pozyskania danej sztuki. Całkiem to rozumiem. Nieraz się też kieruję tym, jeżeli widzę pięknego byka na Miniaturce, że film będzie na pewno ciekawy. Myślę, że to jest dla takich kanałów jak nasz właśnie minus, że kanały, które gdzieś tam chcą przekazywać wiedzę na temat łowiectwa od strony stażu, są mniej oglądanymi. Stąd gdzieś nasza przerwa także. Woleliśmy robić TikToka, na którym docieraliśmy do dużej, dużej i docieramy wciąż liczby osób. Dlatego gdzieś ten YouTube został na drugim planie u nas i tu się przyznajemy do tego, ale mimo wszystko dzisiejszy filmik powstaje i chciałbym Wam właśnie powiedzieć, co tam przez pół roku działo się u nas i jakie mamy plany dalsze na ten nasz piękny kanał. <laughs> Jednym z obowiązków było pilnowanie zasiewów kukurydzy, co uważam za super doświadczenie, lecz bardzo, ale to bardzo czasochłonne. Później pilnowanie stojącej kukurydzy, co było też ciekawym doświadczeniem, ale słysząc dziki czy jelenie w kukurydzy, których nie da się wypędzić, było to trochę frustrujące. Było to dosyć ciężkie, ale daliśmy jakoś radę, wytrzymaliśmy te, no w sumie kilkanaście nocy, bo to tak akurat wyszło, że pilnowaliśmy dosyć długo tej kukurydzy. Innym z obowiązków była pomoc organizacji polowań, na przykład Złoty Rogacz, Złoty Dzik czy Złoty Drapieżnik. Nauczyliśmy się tam mniej więcej, jak układać pokot, jak wygląda zbiórka myśliwych przed takim polowaniem odprawa, więc to jest super doświadczenie. Jednym też z obowiązków naszych było uczestnictwo w polowaniu zbiorowym. I właśnie jestem świeżo po pierwszym moim w życiu polowaniu zbiorowym, w którym mogłem uczestniczyć ale też chciałem uczestniczyć jako obserwator. Wcześniej nie miałem na to czasu i wolałem jakoś polowania indywidualne z moim podprowadzającym, lecz tutaj właśnie polowanie zbiorowe uważam to za ogromny plus, że zarząd nie wysłał mnie czy mojego brata w nagankę, tylko pozwolił nam zobaczyć z linii myśliwych, bo mogłem towarzyszyć mojemu podprowadzającemu, jak wygląda takie polowanie. Mogłem coś tam pomóc też przy organizacji tego polowania. Polowanie było zorganizowane przepięknie. Uważam, że na takie pierwsze polowanie trzeba w ogóle przedstawić się gronu tam myśliwych, którzy są w tym kole, jeszcze tym bardziej, kiedy chce się być w danym kole łowieckim, więc to jest super moment na przedstawienie się, powiedzenie, że chcę być z kolegami i z koleżankami razem w tej grupie, która tworzy koło łowieckie. To było super doświadczenie. Myślę, że to nie było ostatnie polowanie zbiorowe, w którym uczestniczyłem jako stażysta.
Na pewno będziemy jeszcze uczestniczyć, może uda nam się coś nagrać z tego, lecz na pierwszym polowaniu chciałem jak najwięcej wiedzy wyciągnąć. I na tą chwilę mamy trochę spokój z obowiązkami, musimy postawić oczywiście ambony czy wywieźć podsypy zbudowane przez nas, ale to już jest mniejsze obciążenie niż na przykład no, dyżury na zasianej kukurydzy. Co do tego, co dostaliśmy na kursie, czyli jaką lekturę nam przedstawili na kursie i wręczyli nam ją w ramach kursu, to zaraz, ale wytłumaczę się, dlaczego nie skończyłem stażu, a byliśmy już na kursie. Na kursie byliśmy po 2 miesiącach odbywania stażu. Myślę, że to jest dobre doświadczenie dla osób, które mają kontakt wcześniej już z łowiectwem. Dla tych, którzy nie mieli żadnej <laughs> styczności z łowiectwem, kurs na początkach stażu nie jest moim zdaniem dobrym rozwiązaniem. Utrwalenie wiedzy przed samym egzaminem jest dobre właśnie dla osób, które nie miały doświadczenia z myślistwem. Ja odbieram kurs po 2 miesiącach stażu jako coś dobrego, ponieważ już mam to zrobione, nie powiem odhaczone, bo to był bardzo ważny element stażu mojego, ale wracając do tego, co otrzymaliśmy, to jedną z pozycji jest poszukiwanie postrzałków, taka książeczka. Następną chyba główną lekturą, którą trzeba przeczytać, są podstawy łowiectwa. Dosyć ciekawa książka. Konsultując się ze starszymi myśliwymi, wiem, że są tam małe błędy, ale to są błędy do wybaczenia. Regulamin polowań też obowiązkowa pozycja. Statut Polskiego Związku Łowieckiego, myślę, że też bardzo ważna pozycja. Zbiór zasad etyki i tradycji łowieckich, prawo łowieckie. No i w takim gratisie, w bonusiku dostaliśmy terminarz łowiecki na rok 2023. No kończy się już nam niestety ten rok, ale gdzieś tam już z niego korzystałem. Myślę, że fajny zestaw na start. Myślę, że najważniejsze elementy, najważniejsze książki otrzymaliśmy. Z każdą, moim zdaniem, wstępujący do Polskiego Związku Łowieckiego powinien się zapoznać, ponieważ prawo czy statut jest moim zdaniem czymś obowiązkowym. Już nawet nie mówię o regulaminie, to jest w jednym małym paluszku każdy stażysta powinien mieć, moim zdaniem. I zaraz sobie powiemy na temat kosztów związanych właśnie z kursem. Kurs trwał 101 godzin dydaktycznych plus 16 godzin Praktycznych. Te 101 godzin tak naprawdę większość z nich była online. Tak naprawdę łączyliśmy się na Teamsie od czwartku do niedzieli i odbywaliśmy ten kurs. Kurs bardzo ciekawy, dużo wiedzy teoretycznej, później też i praktycznej, ponieważ byliśmy w Muzeum Międzyrzeczu Lubuskim. Byliśmy w muzeum, gdzie wykładano nam właśnie podstawy etyki i tradycji łowieckich. Także pokazywano nam tam psy, zajęcia z kyneologii były, więc bardzo ciekawie. Z praktycznych kursów też była strzelnica oczywiście, podstawowe osie myśliwskie i strzelania. Dwa razy strzelnica. Trzeba było daną ilość amunicji wystrzelać i tak naprawdę bardzo dużo nowo wstępujących miało pierwszy raz kontakt z bronią w tym czasie, więc się podzieliliśmy mniej więcej na kilka grup i wtedy chodziliśmy i każdy z prowadzących zajęcia nam tłumaczył oczywiście bezpieczeństwo, jak obsługiwać się bezpiecznie bronią oraz jak daną konkurencję poprawnie strzelić na egzaminie. Więc pozytywnie bardzo, wyniki moim zdaniem moje i mojego brata były bardzo dobre. Byłem zadowolony po powrocie ze strzelnicy. Super okazja na spotkanie też wszystkich kursantów, pogadanie o tym, jak ich staż właśnie minął. Właśnie wtedy dowiedziałem się, że tak naprawdę nikt nie robił z nich kursu na początku stażu, tylko wszyscy właśnie są tuż przed egzaminem. Jedynym minusem jest to, że będę musiał sobie podjechać na strzelnicę na pewno przed samym egzaminem już na wiosnę, żeby sobie wszystko poprzypominać. A tak poza tym widziałem same plusy tego kursu właśnie w drugim miesiącu stażu. Staż wyszedł około 1850 zł i to jest całościowo właśnie ze strzelnicą i ze wszystkimi zajęciami. Nie wiem, czy to dużo, czy tanio. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli w tym roku odbywaliście kurs. Dla mnie pozytywnie bardzo kurs. Jesteśmy bardzo zadowoleni z niego. Teraz czekamy tylko na koniec stażu i oczywiście egzaminy. I właśnie wtedy, jak mieliśmy rozmawiać o przyszłości kanału, wtedy właśnie będziemy Wam pokazywać drogę młodego myśliwego w PZŁ. Jak to wszystko wygląda, ile trzeba właśnie pieniędzy przeznaczyć na start. Oczywiście już jakiś sprzęt posiadamy, więc tutaj będzie troszkę inaczej, ale myślę, że tutaj na pewno będzie to ciekawy content. Co robić, żeby dostać się do koła łowieckiego, bo wiele z Was pisało, że tutaj jest problem. Co robić, żeby być dobrym kolegą właśnie nowym w kole łowieckim. Zapraszam Was do obserwacji nas, napisania komentarza dla zasięgu, że zostaliście tu ze mną do końca. Był to odcinek totalnie na ambonie przegadany.
Ale no niestety my jako stażyści nie możemy Wam pokazywać wykonywania polowania, ponieważ nie jesteśmy jeszcze myśliwymi. Ale myślę, że w przyszłości na pewno ten content będzie o wiele, wiele ciekawszy. I jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie nam je w komentarzach. Myślę, że to jest odpowiednie miejsce do tego, aby podyskutować także na temat Waszych stażów, jak to kiedyś wyglądało, i z chęcią też poczytamy takie komentarze. Daszbur.